Doktor Gerard Landry, anestezjolog, pracował przez dwadzieścia siedem lat w zawodzie i wiódł bardzo dobre życie wraz z żoną i trójką dzieci. Do czasu, gdy dostał ataku serca dwudziestego czwartego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Oto jego historia. Nagle w mgnieniu oka nie mogłem myśleć. O szesnastej trzydzieści zostałem przeniesiony ze świata fizycznego, świata ciała do świata duchowego. Wiedziałem, że jestem w innym świecie, który jest tak samo realny jak ten świat, w którym żyjemy. To, co widziałem, widziałem oczami ducha, ponieważ w tym czasie moja dusza i mój duch były w niebie. Moje doświadczenie było nadprzyrodzone, ale mimo to prawdziwe. Pierwszą rzeczą, jaką sobie uświadomiłem, była wieczność. Kiedy umieramy, wszystko się zatrzymuje. To tak, jakbyśmy w końcu dotarli do nanosekundy, w której zatrzymuje się dla nas czas. Jak zegarek, nasze ciało zatrzymuje się w tym momencie. Jednak nasz duch i dusza nadal żyją. Nazywam to wiecznym teraz, ponieważ tak to odczuwałem. Przeszłość, teraźniejszość i przyszłość łączą się w to, co Pismo Święte nazywa wiecznością. Wieczność to teraźniejszość, teraz, które nigdy się nie kończy. Jezus przyszedł wyraźnie po to, aby dać nam ten rodzaj życia, życie wieczne. Powiedział nam o tym, zademonstrował je, przekazał je. Potem zobaczyłem świętych, dusze, które były w niebie, tłumy. Nie sposób było ich policzyć. Nie mam pojęcia, czy były ich miliony, czy miliardy. Jak okiem sięgnąć, we wszystkich kierunkach byli ludzie różnej wielkości, ubrani w białe szaty. Byli przezroczyści, mogłem przez nich widzieć. Byli za mną, naprzeciwko mnie, wszędzie wokół mnie. Unosili się na czymś, co wydawało się być kryształowym lustrem, chmurą lub dymem. Trudno jest opisać te rzeczy w kategoriach ziemskich, ale staram się pokazać, co widział mój duch. Każda osoba trzymała w dłoni koronę. Święci mówili: czekaliśmy na ciebie. Spojrzałem na swoje ciało i zdałem sobie sprawę, że jestem jednym z nich. Kiedy patrzysz na siebie i możesz spojrzeć przez siebie, jest to całkowicie niezwykłe doświadczenie. Patrzyłem na formę mojego ciała duchowego.
Potem chmury zdawały się rozdzielać i pojawił się Jezus. Kiedy się pojawił, pokazał mi się na krzyżu. Dla mnie oznaczało to, że krzyż i że zbawienie, które przynosi, jest wieczne. Gdybym próbował opisać, jak wyglądał, jaki miał kolor oczu i w ogóle, moje słowa byłyby nieadekwatne. Wtedy Jezus spojrzał na mnie wzrokiem pełnym współczucia, miłości i troski. Jak to, w którym obdarzył swoją matkę Maryję i apostoła Jana, gdy czekali w agonii u stóp krzyża. To spojrzenie było esencją miłości. W tym momencie zrozumiałem pełnię miłości Boga. To spojrzenie musiało być podobne do tego, którym Jezus obdarzył Mateusza przy stole celnika. Zobaczyłem również doskonałe posłuszeństwo Jezusa wobec Ojca. Był mu posłuszny na krzyżu. Umarł za nas na krzyżu, ponieważ kocha swojego Ojca i kocha nas. W miłości stał się dla nas sługą. Wszystkie rzeczy, o których czytałem w Piśmie Świętym, stały się dla mnie realne właśnie wtedy. Jezus przemówił głosem, który przekazywał tę samą miłość, którą Jego spojrzenie przekazało mnie. Taką łagodność i czułość. Kto raz to usłyszy, nigdy tego nie zapomni. Powiedział mi następujące słowa. Jerry, pokój mój niech będzie z tobą. Jesteś uzdrowiony. Nie będziesz czuł bólu. Nie będziesz odczuwał niepokoju. Nie będziesz miał lęków ani poczucia winy z przeszłości. Za tydzień wrócisz do domu ze szpitala. Kiedy Jezus powiedział, jesteś uzdrowiony, pomyślałem, Panie, w tym miejscu jest cudownie, chcę tu zostać. Powiedział mi również, że wszystkie modlitwy, które odmawialiśmy tego ranka, zostaną wysłuchane. I powiedział, idź i powiedz swojej rodzinie, przyjaciołom i wszystkim, z którymi masz kontakt. Powiedz im o mojej miłości. Nie do końca zdawałem sobie sprawę z tego, co się dzieje, że moje serce zatrzymało się na cztery minuty i że zostałem przywrócony do życia. Kiedy Pan skończył do mnie mówić, zdałem sobie sprawę, że wróciłem do swojego ciała.
I wszystko stało się dokładnie tak, jak mówił Jezus. Za tydzień wróciłem do domu ze szpitala. To, co Jerry przeżył podczas swojej śmierci klinicznej, było objawieniem pełni miłości Boga. Miłości, która otula każdego z nas, niezależnie od naszej przeszłości i niedoskonałości. Boża miłość to coś więcej niż uczucie czy gest. To rzeczywistość, która przenika każde stworzenie. Jest nieustannie obecna i działająca. To ona nas podtrzymuje, leczy, nadaje sens życia, a nawet śmierci. Spotkanie z Jezusem pozwoliło Jeremu na odkrycie tej głębokiej, nieprzemijającej prawdy. Miłość Boga jest wieczna, niezmienna i gotowa przyjąć nas, gdy ze skruchą żałujemy za nasze grzechy. Jezus, który przywitał Jerego, przyszedł jako Zbawiciel, ktoś, kto oddał życie, byśmy my mogli żyć w wolności. Spojrzenie pełne miłości, którym Jezus obdarzył Jerego, było znakiem Bożego pragnienia, by nikt nie żył w lęku, poczuciu winy czy bólu. Jezus przypomniał mu o pokoju, który chce dać każdemu człowiekowi. Pokoju, który wyzwala od wszelkich obaw, które tak często krępuje nasze serca. Kiedy Jerry poczuł miłość Boga, odkrył, że to ona daje prawdziwe życie. Świadomość tego, że nasz Stwórca chce, byśmy zostali uzdrowieni, pocieszeni i obdarowani pokojem, wykracza poza wszystkie ziemskie doświadczenia. To pragnienie Boga, by napełnić nas radością i poczuciem celu, jest nieustanne. On wzywa nas, byśmy znaleźli schronienie i pokój w Jego obecności. Miłość Boga przekracza czas i przestrzeń, a wieczność, o którym mówi Jerry, jest niczym innym jak bezpośrednim doświadczeniem tego wiecznego teraz, nieskończonej chwili obecności Bożej. W słowach Jezusa: idź i powiedz swojej rodzinie, przyjaciołom i wszystkim, z którymi masz kontakt. Powiedz im o mojej miłości. Kryje się zaproszenie dla każdego z nas. Jego miłość nie jest przeznaczona tylko dla wybranych, ale dla wszystkich. Jezus chce, abyśmy stali się Jego świadkami, byśmy dzielili się tym, co odkrył Jerry, że Jego miłość jest dostępna, żywa i gotowa przemieniać serca. Tylko poprzez miłość możemy naprawdę doświadczyć tego, co znaczy żyć w pełni, odrzucić strach i otworzyć się na Bożą obecność w naszym życiu.
Podczas tej wizji Jerry zobaczył tłumy świętych, dusze, które przeszły przez życie, nie zawsze idealne, ale odkupione i przyjęte w wieczności. Każda z tych dusz była świadectwem miłości Boga, która nie odrzuca, ale uzdrawia i prowadzi do nowego życia. Jezus obecny w centrum tej wspólnoty pokazał Jeremu, że nasze prawdziwe miejsce jest u boku Boga, gdzie wszelkie smutki, grzechy i lęki zostają przezwyciężone Jego miłością. Ta miłość Boga to nie teoria, lecz najgłębsza rzeczywistość. Jego obecność w każdym momencie naszego życia, zwłaszcza w chwilach próby, kiedy czujemy się zagubieni. Bóg nie tylko pragnie naszego uzdrowienia fizycznego, ale także duchowego. Chce, byśmy żyli w pokoju i zrozumieniu, że jesteśmy Jego dziećmi, stworzeni do życia w Jego obecności, nieograniczeni czasem ani cierpieniem. Jezus przypomina nam, że nasze życie nie kończy się wraz ze śmiercią, ale trwa w wieczności, która jest teraz, Jego miłością trwającą na zawsze. Miłość Boga jest podstawą naszego istnienia, czymś, co wnika głęboko w każdą cząstkę wszechświata, w każdą chwilę naszego życia. Jest niezmienna, doskonała i wierna. Choćbyśmy sami często o niej zapominali, odwracali się lub czuli się jej niegodni. Bóg, który stworzył wszystko, co istnieje, jest jak dobry ojciec, nieustannie pragnący, by jego dzieci żyły pełnią życia. Życia, które zaczyna się i trwa w jego miłości. On nigdy nie przestaje kochać. Nawet kiedy my tracimy nadzieję. Przeciwnie, właśnie wtedy jego miłość staje się szczególnie silna i gotowa przyjść z pomocą. Bóg jest miłością, to nie tylko jego cecha, ale także jego istota. Każdy akt stworzenia, każda chwila, w której dał nam wolną wolę, była wyrazem Jego nieskończonej miłości. On pragnie relacji z nami, tęskni za nami, zawsze gotowy przebaczyć nasze błędy i obdarzyć nas swoją łaską. Miłość Boga to coś więcej niż uczucie. To siła, która przezwycięża każdą przeszkodę. To siła, która nigdy się nie kończy i nigdy nie traci na intensywności.
Możemy w każdej chwili do Niego wrócić, a On przyjmie nas z otwartymi ramionami. Tak właśnie dzieje się za każdym razem, gdy stajemy przed Nim w modlitwie. Spotykamy Boga, który czeka na nas z miłością i otuchą. Miłość Boża przejawia się w całym stworzeniu. Wschody słońca, gwiazdy na nocnym niebie, piękno przyrody. To wszystko jest przypomnieniem Jego obecności i troski. Pismo Święte mówi, że Bóg zna każdą gwiazdę po imieniu, a każdą z nich umieścił na nieboskłonie. Czy to nie jest piękny dowód na to, że On troszczy się również o każdy, nawet najdrobniejszy szczegół w naszym życiu? Każdy z nas jest wyjątkowy w Jego oczach i obdarzony indywidualną miłością. Nie jesteśmy jedynie jednym z wielu Jego stworzeń. Każdy z nas jest wyjątkowy, wyjątkowo kochany, a nasza wartość nie ma nic wspólnego z tym, co posiadamy lub osiągamy. To bezwarunkowa miłość, która nigdy nie zależy od naszych działań, sukcesów ani porażek. Nasza godność pochodzi od Boga, od Jego miłości, która nas kształtuje i daje nam siłę. Jezus Chrystus jest doskonałym objawieniem miłości Boga do ludzkości. Poprzez swoje życie, nauczanie, śmierć i zmartwychwstanie pokazał nam, co oznacza prawdziwa miłość. Miłość, która jest gotowa złożyć siebie w ofierze, która daje bez oczekiwania niczego w zamian. Jego śmierć na krzyżu jest znakiem Jego bezgranicznej miłości. Jak powiedział sam Jezus, nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Bóg posłał swojego Syna, abyśmy mogli poznać pełnię tej miłości, która nie cofnie się przed niczym, by nas ocalić. Jezus przyszedł, by pokazać, że miłość Boża nie jest daleka i nieosiągalna, ale bliska, dostępna i zawsze obecna w naszych codziennych sprawach. Miłość Boga wyraża się również w Jego opiece i prowadzeniu. To Bóg jest tym, który zna nasze potrzeby, zanim o nich pomyślimy. On wie, kiedy jesteśmy smutni, zmartwieni, zagubieni i zawsze czeka, by wypełnić nasze serca pokojem.
On jest naszym prawdziwym pocieszycielem, który przychodzi do nas w chwilach, gdy nie mamy już sił, by iść dalej. To On podtrzymuje nas, kiedy wszystko wydaje się przeciwko nam. Każda łza, każda chwila cierpienia ma dla Niego znaczenie. On zawsze jest blisko, nawet gdy czujemy się osamotnieni. Czasami wydaje się nam, że nie zasługujemy na miłość Boga. Poczucie winy lub wstydu może sprawić, że oddalamy się od Niego, sądząc, że jesteśmy niegodni Jego przebaczenia. Ale miłość Boga nie zna granic i nie podlega ludzkim osądom. On czeka na nas, jak ojciec na syna marnotrawnego, gotowy przebaczyć i przyjąć nas z radością. Bóg pragnie, abyśmy Mu ufali, abyśmy uwierzyli, że zawsze mamy w Nim schronienie i wsparcie. Jego miłość nie zostawia nas samych, ale ciągle stawia przed nami wyzwania, byśmy wzrastali i rozwijali się duchowo. Miłość Boża jest również zaproszeniem do naśladowania Go w naszym codziennym życiu, do miłości naszych bliźnich, do przebaczenia i niesienia dobra. Jest to miłość, która nie tylko przychodzi do nas, ale i pragnie działać przez nas. Bóg zaprasza nas, byśmy byli Jego rękami i sercem na ziemi, byśmy głosili Jego miłość słowem i czynem, aby każdy mógł doświadczyć tej bezgranicznej dobroci. Prawdziwe życie z Bogiem to życie pełne nadziei, pokoju i miłości, które prowadzi nas ku pełni istnienia w Jego obecności. Codziennie możemy wracać do Jego miłości, odnajdywać w niej pocieszenie, inspirację i siłę, by zmienić świat wokół nas. Bóg nie oczekuje od nas doskonałości. Oczekuje jedynie, byśmy zaufali Jego miłości, byśmy otworzyli się na nią i pozwolili, by działała w naszym życiu. Bóg pragnie, byśmy pamiętali, że jesteśmy kochani zawsze i na zawsze, bez względu na to, co dzieje się w naszym życiu. Jego miłość jest jedyną stałą, która nigdy się nie zmienia. Jest to miłość wieczna, niezmienna i niezłomna. Bóg jest z nami w każdym momencie, gotowy wysłuchać naszych modlitw, podnieść nas, gdy upadamy, wypełnić nas pokojem, którego świat dać nie może. To właśnie Boża miłość daje nam pewność, że nigdy nie jesteśmy sami. Amen.